Witamy po krótkiej przerwie. Z nami w studiu jest pan Janusz Mleczko, reprezentant niejako gospodarza naszego dzisiejszego spotkania, czyli firmy Rekord S I. I tak jak to już bywało dzisiaj, na początku poproszę o puszczenie filmu, w którym zobaczymy, czym firma Rekord się zajmuje i dowiemy się, czym jest masowa kustomizacja. Zapraszamy.
Rekord Systemy Informatyczne to firma z Bielska-Białej powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, która od początku swojej działalności zajmuje się kompleksową informatyzacją przedsiębiorstw produkcyjnych. Posiadając w ofercie pakiet Rekord E R P, Rekord S I został zobligowany potrzebami klientów do rozbudowy istniejących funkcjonalności oraz tworzenia nowych modułów wspierających procesy biznesowe, niemożliwe do realizacji bez szerokiego otwarcia systemów informatycznych. Jednym z istotnych obszarów, a zasadniczo sednem przemysłu cztery zero jest masowa kustomizacja. Klienci, zarówno indywidualni, jak i biznesowi, z coraz większym przekonaniem zaczęli sięgać po produkty niestandardowe, posiadające unikalne cechy, zwiększające ich funkcjonalności czy też estetykę. Coraz większe znaczenie w życiu codziennym zaczęły odgrywać trendy modowe i nowinki technologiczne. Ponadto ówczesny rynek przyzwyczaił się do dużej dostępności dóbr, co wraz z intensywnym rozwojem technologicznym spowodowało systematyczne skracanie cyklu życia produktów. Znacząco wzmogła się rywalizacja wśród przedsiębiorstw produkujących na masową skalę. Poszukując przewagi konkurencyjnej, zaczęto produkować wyroby indywidualnie dopasowane do potrzeb klientów. Narzędziem masowej kustomizacji stały się rozbudowane konfiguratory produktów i platformy sprzedażowe, stanowiące nowy interfejs komunikacyjny z klientem.
Procesy biznesowe zatoczyły koło od produkcji manualnej rzemieślniczej poprzez produkcję masową do masowej kastomizacji. Rekord E R P wspiera procesy biznesowe w pełnym wymiarze. Zaczynając od front-endu, użytkownika końcowego implementowanego w B dwa B, projektowania rodziny wyrobów, w tym algorytmiczną postać procesu wytwarzania, aż po back-end, obejmujący zadania realizowane wewnątrz przedsiębiorstwa, w tym bezpapierowe wytwarzanie. W obszarze systemów osłonowych pojawia się masowa ilość opcji. Interfejs użytkownika końcowego powinien być efektywnym i elastycznym narzędziem do prezentacji oferowanej gamy wyrobów oraz możliwości mapowania wymagań na dobór odpowiedniego wyrobu i jego opcji. Ważny jest także obszar związany z projektowaniem rodziny wyrobów, a w szczególności mapowanie funkcjonalności pożądanej przez odbiorcę na postać fizyczną wyrobu. Ostatnim obszarem jest wytwarzanie rodziny wyrobów wraz z optymalną alokacją zasobów oraz dystrybucją wyrobu do użytkownika końcowego. Projekt związany z masową kastomizacją Rekord S I zrealizował między innymi z firmą Vertex, polskim producentem rolet, żaluzji oraz plis.
Panie profesorze, w filmie wielokrotnie pojawiało się pojęcie masowej kustomizacji w kontekście tego, że jest to clue i sedno technologii przemysłu cztery zero. Czy mógłby nam pan przybliżyć to pojęcie, czego ono dotyczy?
Znaczy to pojęcie powstało jaka, jako taka opozycja do produkcji masowej. Kiedyś klienci chcieli wyrób taki, jaki był dostępny na rynku. Był to produkt masowy. Dzisiaj jest już coraz lepiej. Stajemy się coraz bogatsi. Nie chcemy już tego, co ma sąsiad. Chcemy czegoś innego. Inny samochód, inaczej wyposażony. Jeżeli sąsiad ma firanki w tym samym kolorze, no to małżonka mówi, no, no nie, to coś innego by się przydało. Jeżeli mój sąsiad zamontował sobie rolety zewnętrzne z napędem ręcznym, no to drugi sąsiad doszedł do wniosku, że nie, nie, to jakieś takie słabe ma, to ja chcę coś innego, coś lepszego, jakieś lepsze nowinki technologiczne. I mi się to samo zwija, rozwija zgodnie z fazami księżyca, zgodnie z tym, co, co tak może się okazać, o której my wstajemy z kolei, inaczej w weekendy, inaczej w soboty i w niedzielę. Generalnie powoduje to, że mamy coraz więcej opcji do wykonania w wyrobach różnego rodzaju. Poczynając od oczywiście tych systemów osłonowych, które ja tak najbardziej lubię, bo one najbardziej mi tak przemawiają i najwięcej projektów żeśmy tutaj zrealizowali, do nawet takiej sytuacji, kiedy u jednego z klientów firmy Rekord, to jest firma, która jest na Pomorzu gdzieś zlokalizowana i produkuje coś takiego jak szafki kuchenne. No można sobie wyobrazić, że szafka kuchenna jak szafka kuchenna. No cóż tam można jeszcze wymyślić, nie? No, no a jaką by pani chciała taką szafkę dla siebie, pod siebie, żeby ona była inna niż sąsiadka posiada?
O Jezu, no to ja bym chyba chciała różową, bo na pewno żadna z naszych sąsiadek nie ma różowej, która będzie miała takie systemy, że jak pomyślę o tym, że chcę czekoladę, to żeby ona się mi zamykała, jeżeli to będzie noc, a jeżeli się okaże, że jest dzień, a ja mam ochotę na kostkę czekolady, to żeby ona mi ją sama wysuwała.
Tak, to mieści się w pojęciu przemysłu cztery zero. Lodówka, która sama zamawia w zależności od preferencji klienta.
Tak jest, tak jest, tak.
Jasne, ale w przypadku szafek kuchennych, to czy chciałaby pani mieć inną kolekcję na lato, inną na zimę?
Jezu, oczywiście.
Oczywiście, co za problem.
Dopasowaną do pór roku, najlepiej dzień i noc jeszcze, żeby się różniło.
A żeby tak Chińczyk takim pędzelkiem wymalował taki ładny wzorek.
Ręcznie, koniecznie.
A dla męża, żeby akurat można było mu napisać, że tutaj są kubki, tam są talerze, a tam są garki.
O Jezu, tak.
Tak, no to, to właśnie...
Tak, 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 bo to za każdym razem trzeba tłumaczyć, więc zdecydowanie tak.
No to nie trzeba wtedy tłumaczyć, trzeba namalować, wygrawerować na tej szafce. I to jest właśnie kwintesencja tej całej zabawy. Każdy front inny, dopasowany do klienta, dopasowany do preferencji. Chce pani różowe? Proszę bardzo, pełna gama. Tylko to sprowadza się też do tego, że takie zamówienia trzeba przyjąć. Jak to zrobić, żeby go przyjąć i później zrealizować? W związku z powyższym jest taki... Hmm, Kiedyś kabaret Otto był jeszcze w moich czasach, ja już mam swoje lata.
Nie, ja też pamiętam, więc to nie tak dawno było.
Ja mam swoje lata, ale taka, taką piosenkę kiedyś śpiewali. Obywatelu, zrób sobie dobrze sam, ty sam najlepiej wiesz, o co w tym życiu chodzi. Dlatego najlepiej ten interfejs do przyjmowania zamówień wystawić na zewnątrz. Dać klientowi, niech on sam powie, o co mu chodzi. Co więcej, on czasami sam nawet nie wie, że są takie możliwości, jak żeśmy sobie tutaj przed chwilą powiedzieli. W związku z powyższym trzeba go w jakimś kierunku naprowadzić, ukierunkować, a potem to, co wymyśliliśmy, zrealizować i to zrealizować w takim czasie, żeby był dla niego akceptowalny. To znaczy w całej kwintesencji przemysłu cztery zero i tej masowej kustomizacji chodzi o to, żeby czasy, koszty, tak jak były przy produkcji masowej, przenieść na dopasowany wyrób do potrzeb klienta, zachować to kryterium kosztowe, zachować to kryterium związane z dostępem, a jednak, żeby to było za każdym razem inne. Tam był taki obrazek z, z kwintesencją, moim zdaniem, przemysłu cztery zero. Od tej produkcji masowej, znaczy w jedną stronę, a w drugiej do tej, do tej produkcji dochodzimy manualnej, tak? Pamiętamy Forda T. Możesz kupić w każdym kolorze pod warunkiem, że będzie to czarny.
Tak jest.
Oczywiście. Możesz kupić sobie malucha pod warunkiem, że on będzie, no to już był, był wybór, kiedyś kupowałem malucha, więc miałem wybór. Niebieski był i chyba cztery opcje miał do, do wyboru. Niebieski, czerwony też były, ale te czerwone jakoś nie szły, nie wiem dlaczego. Okej. A niedawno odwiedzałem fabrykę w Lipsku, gdzie produkowane jest Porsche. No i każde Porsche jest inne. Na jednej linii to idzie. I, i tu nagle się okazuje, że, że to trzeba odpowiednio też zorganizować tą produkcję, zorganizować system, ale zorganizować też systemy do zarządzania. Rekord jako firma zajmuje się systemami do zarządzania przede wszystkim, tak? Tutaj w odróżnieniu od poprzedników wirtualnej rzeczywistości tutaj nie mamy, no chyba że powiemy, że mapowanie klienta na, na mapowanie cech produktu na klienta w tym się też mieści. Jeżeli tak powiemy, to okej.
Natomiast generalnie zajmujemy się systemami do zarządzania, do wspomagania tego zarządzania szeroko rozumianego. Jesteśmy producentem systemu klasy E R P. Zaczynaliśmy w dziewięćdziesiątym ósmym roku, więc można powiedzieć, że w stosunku do naszych tutaj poprzedników Rekord to już taki jakiś dinozaur jest i rzeczywiście może tak być, jeszcze można coś tam zmienić. No tak, można zmienić, można się dopasować, tak? My się też dopasowujemy. Klienci się zmieniają, produkty się zmieniają. Rekord jako firma, która produkuje oprogramowanie dopasowane do potrzeb klienta, tak, też musi się zmieniać. Też musi jak gdyby podejść indywidualnie do niektórych rozwiązań, starając się znowu zachować kryterium oczywiście kosztowe i czasowe. No więc tworzenie to pod, pod klienta w oparciu o pewien standard, no też jest naszym takim, takim celem, który nam przyświeca.
Dokładnie. Czyli to jest trochę tak, że dając ludziom wolność wyboru w kwestii malowania ręcznego na szafkach, klient jest zadowolony, bo dostaje to, co chce, ale firma, która to oferuje, musi się do tego przygotować. I właśnie to, co pan mówi, że masowa produkcja była prosta. Klikając jeden guzik, wychodziły wszystkie czerwone maluchy i było to w porządku. Teraz, jeżeli każdy tak naprawdę ma inny pomysł na dany produkt, a firma chce klientowi pozwolić na coś takiego, no to musi mieć narzędzie, oprogramowanie, które na to pozwala. I rozumiem, tym właśnie zajmuje się Rekord, żeby zakłady produkcyjne, przemysłowe czy firmy dostawały narzędzia, które umożliwią produkcję spersonalizowanych produktów dla klientów.
Od samego początku do samego końca. Powiem o przykładzie też, który zrealizowaliśmy już w innej firmie niż tutaj Vertex. To jest przykład też systemu osłonowego, kiedy sobie pewien Holender siedzi w swoim sklepie internetowym i sobie coś wymyśli. Wymyślił sobie, super, to wpada do firmy, to wpada do firmy, od razu jest przetwarzane przez algorytm, który mapuje jego cechy na produkt, do tego dorobie, dorabia automatycznie technologię. I, i w oparciu o tą technologię od razu zasila maszynę, która mu to wykonuje w skrócie. I on powiedział, że dłużej niż pięć dni nie będzie czekał. No przecież bez pięć, pięć. Tak. Jak zaczynaliśmy e, zabawę, mówię zabawę, ale to nie jest zabawa, to jest naprawdę poważne wyzwanie e, z tego rodzaju produktami, to słowa Industry cztery zero jeszcze tutaj na tablicy nie było. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, ale tam pojawiła się taka data dwa tysiące jedenasty. Akurat celowo ją dobrałem, bo to już początek Industry cztery zero, ale to myśmy już te, to realizowali. Myśmy już takie projekty robili, nie dlatego, że było Industry cztery zero, tylko dlatego, że klienci tego od nas wymagali. I, i wracając do tego tematu tego Holendra, kiedyś dwa tygodnie to dla niego było akceptowalne. No, jak żeśmy zaczynali w dwa tysiące jedenastym, dzisiaj mówi pięć dni i ja nie będę dłużej czekał.
Nie będę dłużej czekał, dostarczcie mi to w te pięć dni. I to wychodzi. Produkcję się tak robi, żeby skoordynować produkcję z wysyłkami. Z tym, że idzie sobie w takiej trasie samochodzik i on to tam obwozi po tych Holendrach czy po tych Niemcach. I, i trzeba tak dopasować produkcję, żeby nic nie leżało, bo nie ma czasu, nie ma miejsca na magazynie na to. Produkcja nie jest już w żaden sposób magazynowana. Produkcja musi być skoordynowana z wysyłkami. Więc to znowu rodzi następny, następny problem i to, to, i to musimy robić. Niech pani sobie wyobrazi, że firma jest w stanie wyprodukować dziesięć do dwudziestej szóstej opcji swoich wyrobów. Dziennie wpada dwa tysiące zamówień. Więc obróbka systemem tradycyjnym przez człowieka, który tam siedział, jak mnie kiedyś uczyli technologii, tam siedział, siadł, dziubciał, jakieś takie. No fajnie, fajnie by było, fajnie by było, ilu by musiało być? Tak samo jak...
dziesięć do dwudziestej szóstej.
O, może aż tylu to nie, ale, ale, ale generalnie na pewno, na pewno, na pewno nie jeden, który ustalia algorytmy działania. Podobnie jest z przyjmowaniem tych zamówień. Gdybyśmy poszli w układ taki, że siedzą panie tam i dzielnie tam, bo są skrupulatne, dziubdziają te, to, co klient sobie życzy, a jeszcze pewnie przysyła to na formularzu, a formularz wszystko zniesie, no to one to tam dzielnie mapują na te cechy, super jest. No to też by to nie weszło. Nie weszłoby to do firmy. Firmy przestawiają się teraz na mocniejszą integrację, na komunikaty E D I, które idą od ich sklepów, ich sklepów, ich partnerów biznesowych. To dzieje się w sposób automatyczny, to musi wpaść do systemu, musi zostać zwalidowane, że jest dobrze, a najlepiej jakby było tak wystawione, żeby klient nie był w stanie popełnić błędu. I to jest, to jest, to jest wyzwanie. To jest generalnie wyzwanie, z którym Rekord musi sobie radzić.
To może ja zadam ostatnie pytanie, dlatego że te wszystkie pytania, które chciałem zadać, to pan na nie wcześniej odpowiedział. Ja e, chciałem e, stwierdzić tylko, że masowa kustomizacja, czyli mówimy o masowej produkcji wyrobów jednostkowych. Tak naprawdę.
No tak, taki paradoks, nie?
Taki paradoks, prawda? E, Więc pytanie moje e, dotyczy tego, czy według pana oceny to się stało w wyniku dostępności technologii i możliwości oferowania szerokiej gamy wariantowej, czy to się stało w wyniku tego, że klienci jak gdyby zobaczyli możliwość i zaczęli tego żądać?
Mhm. Ja myślę, że tutaj odpowiedź powinna być stanowcza tak na oba pytania.
Rozumiem.
<laughs> Bo to w tym momencie jedno napędza drugie. Jeżeli klient żąda czegoś, czego nie jesteśmy w stanie zrobić, no to to w zasadzie jego żądanie powstanie tylko w sferze marzeń. Natomiast jeżeli klient też widzi, że, że dostaje rozwiązania jemu pasujące, coraz bardziej skomplikowane, ale w sensie takim, że one są coraz większej ilości opcji wyrobów, technologia to wspiera. Ponieważ to o tym przykładzie Holendra mówiłem, że to się samo tam dzieje, no to ktoś wymyślił taką bezodpadową linię do produkcji tego, która jest w stanie to w ogóle wziąć. Taki szeroki zakres danych. Big data też jest jednym z elementów Industry cztery zero, ale wchodzą takie duże strumienie danych, które no bez technologii nie byliśmy w stanie po prostu sobie z nim poradzić. To, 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 to jedno wspiera drugie na pewno, ale na pewno też wspiera to, że proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mamy czwartego marca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy pierwszą rocznicę od pandemii, od tak.
Pierwszego zarażonego w Polsce.
pierwszego zarażonego, tak? Świat nie będzie już taki jak kiedyś. To się przeniesie w stronę tą wirtualną. Ostatnio coraz częściej mamy od klientów naszych żądania, wymagania takie, żeby dostać aplikację do pracy z domu, tak żeby w firmie nic się nie działo. Proszę zwrócić uwagę, my jesteśmy tutaj w C B R-ze. Tu kiedyś było sporo programistów, dzisiaj ich nie ma. Gdzie oni są? W domu są. W domu są. W domu staramy się realizować nasze procesy biznesowe, z domu staramy się też w firmach, przedsiębiorstwach coraz bardziej w tą stronę, w tą stronę przejść. To zmierza.
No tak, to, to się, to się zgadza. Natomiast na pewno taka wariant, wielowariantowość produkcji wymaga bardzo dobrego przygotowania tej produkcji, a to są zwiększone koszty jednak, prawda?
No nie ma, to tak nie ma. Klienci by chcieli, żeby to było taniej i, i okej, ale to, to prawda jest taka, że musimy mieć na tyle elastyczny system, żeby był w stanie tą wielowariantową produkcję robić. Zresztą w kwintesencji też przemysłu cztery zero jest to, żeby wyrób sam niósł informację o tym, co, co on chce być, czym on chce na końcu się stać. Czyli nie możemy sterować tym nadążnie jak w standardowych E R P-ach. Nie, nie, to musimy podejść do układu takiego sterowania właśnie od, od tego wyrobu. W tej fabryce Porsche, jak byłem, to takie te samochodziki, takie duże samochodziki, to ona za sobą takie wózeczki ciągły części. To, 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 to już do tego doszło, że każdy jest inny i on musi sam ze sobą wiedzieć, co on, co on chce być, co on, klient chce sobie żądać. Aczkolwiek ad vocem tej, tej, tych kosztów, powiem tak, mm, szły sobie tam linie, każdy samochód jest inny, ale w większości kolorów były takie, powiedzmy, standardowe. Jeden się taki wyjawił zielony. I pytam się tego Niemca, no słuchaj chłopie, ale to, to jak to jest? To, to, to jak z tą u was kustomizacją? Nasz klient, nasz pan zażyczył sobie tak brzydkiego zielonego, to go dostał. No ale a pytam się go, a co z kosztami? No, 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 trzydzieści tysięcy euro. No. Za kolor taki. Mówi, nie ma problemu.
No tak, czyli tak naprawdę jesteśmy na etapie uzmysławiania niektórym firmom, które znajdują się na jakimś podstawowym procesie produkcji, że można przemodelować zupełnie myślenie i zacząć produkować inaczej.
Dla niektórych to kiedyś był problem. Klienci jacyś tacy są, co oni znowu od nas chcą? A dla niektórych to jest wyzwanie. Tak, to jest wyzwanie, ale to jest też szansa na rozwój, ponieważ my możemy tak szeroką gamę produktów oferować, jesteśmy konkurencyjni na rynku. Jak mamy dobry system wytwarzania, wspomagany systemem do zarządzania, no to w zasadzie nic, tylko realizować ten biznes.
Ja myślę, że to jest to podstawowe przesłanie tego dzisiejszego spotkania.
z firmą Rekord dla wszystkich, którzy będą zainteresowani tym, w jaki sposób można przemodelować swój sposób myślenia o produkcie i o produkcji, którą się ewentualnie prowadzi i jakie są możliwości na rynku.
Tak jest, więc bardzo dziękujemy za rozmowę. Przechodzimy do naszej następnej sesji. Firma Ewatronics, będzie pani Aleksandra Sekuła, pan Radosław Siwiec w studiu i również, jako że event ma wymiar międzynarodowy, będzie międzynarodowe studio. Będziemy łączyć się z panem Adamem Morawcem, również z firmy Ewatronics. Zapraszamy za kilkanaście sekund.
Dziękujemy, panie profesorze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.